Na niewielkiej farmie wśród wiosennych wzgórz stodoła stoi oraz dom.
Traktor Tom.
W stodole mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. Bo traktor Tom,
Brumka i potwory.
Tom, Tom ma humor, gdy pracuje. Bo traktor Tom, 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 on nigdy się nie psuje.
Na farmie Wiosenne Wzgórze było późne popołudnie. Tom kosił trawę. Maluszek pomagał mu, wskazując pominięte miejsca.
Pominąłeś kawałek tam przy stajni.
<laughs> Ups!
O! Brumka, co ty wyprawiasz?
<laughs> Lotka i ja bawimy się w latanego chowanego.
Jeździsz za szybko.
Przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć. A co, myślałeś, że jestem wielkim, włochatym potworem? <laughs>
Po prostu nie widziałem, że się zbliżasz.
Maluszek myślał, że jestem włochatym potworem. Boi się potworów. <laughs>
Wcale, że nie.
Czy bywają tutaj potwory?
Nie, raczej nie.
Czy one są straszne?
Oczywiście, że nie. Nie trzeba się bać potworów. One nie istnieją.
No właśnie. Maluszku, pomożesz mi? Musimy skończyć koszenie trawy.
A my bawmy się dalej w latanego chowanego. Do biegu gotowi, start!
Brumko, zaczekaj! Znasz się na potworach?
Oczywiście! Niektóre są włochate, inne mają łuski. Mogą być zielone albo pomarańczowe, albo w każdym innym kolorze. Wyskakują z ukrycia i hałasują.
Muszą być fajne. Pobawimy się w potwory? <laughs>
W potwory? Ale przecież bawimy się w latanego chowanego. No chodź.
Gdybym była potworem, byłabym duża, zielona i włochata.
<laughs> Lotka?
Ra!
To nie było śmieszne, Lotko. Przestraszyłaś owce.
Nie wyglądają na przestraszone.
Tylko tak udają. Zwierzęta bardzo łatwo przestraszyć. Chyba już wystarczy tej zabawy. Poza tym zaraz zrobi się ciemno.
Rar!
To myślisz, że potwory naprawdę istnieją?
<laughs> Nie, maluszku, potwory to wymysł. Nie istnieją.
To dobrze.
Wszystko zrobione.
Tom, ty chyba niczego się nie boisz.
To nieprawda. Każdy czasem czegoś się boi.
A czego ty się boisz, Tom?
Czasami trochę boję się ciemności.
Naprawdę? Nie wiedziałem.
Tej nocy Brumka nie mogła zasnąć. Myślała o potworach i ciągle słyszała różne dźwięki.
Co to było? Słyszałeś, Tom?
Tak, Brumko, to była sowa.
No jasne, wiedziałam.
To tylko mruczka. Brumko, uspokój się, nie ma się czego bać.
Ja się wcale nie boję.
To w końcu idź spać.
Brumka zamknęła oczy i starała się zasnąć. Ale nagle usłyszała bardzo dziwny dźwięk. Słuchała uważnie, ale nie wiedziała, co to takiego. Brumka nie chciała budzić przyjaciół, bo nie chciała, żeby dowiedzieli się, że się boi. Kiedy w końcu zasnęła, przyszedł czas, by wstawać. Tom i Maluszek byli już gotowi do wyjścia.
Rar!
<laughs> Dzień dobry, Lotko.
<laughs> Dzień dobry, maluszku, dzień dobry, Tom. Dzień dobry, Brumko, wstawaj! Pobawimy się w potwory.
O, nie chcę się bawić, Lotko. Jestem zmęczona.
Wrrr.
A, cześć, potworze! <laughs>
Ale biedna Brumka nadal czuła się zmęczona.
Wrrr.
Lotko, przestań!
Chcesz się bawić w potwory, Brumko?
Nie, Lotko, nie chcę. To nie jest dobra zabawa, kiedy wokół jest tyle zwierząt. One boją się potworów.
Nie wyglądają na przestraszone. A może to ty boisz się potworów?
Nie! Motory nie boją się niczego.
Ale przecież każdy czasem czegoś się boi. Nawet Tom.
Naprawdę? Czego się boi Tom?
Ciemności. Czasami. Ale kiedy czegoś się boję, włączam światło i sprawdzam, co to jest.
A ja nie boję się niczego, zwłaszcza potworów. Czy moglibyście już o nich nie rozmawiać?
O, ale ja chciałam pobawić się z tobą w potwory.
Jeśli Brumka nie chce bawić się w potwory, to wcale nie musi.
Może innym razem, Lotko, kiedy w pobliżu nie będzie zwierząt.
Tej nocy Lotkę obudził pewien pomysł.
Skoro wszystkie zwierzęta śpią, może teraz Brumka pobawi się ze mną w potwory. Brumko, Brumko, otwórz! Brumko, słyszysz mnie?
Tom, Tom, obudź się, obudź się!
O co chodzi, Brumko? Czy to już ranek?
Nie, coś jest na zewnątrz, a ja nie wiem co.
Wrrr, to ja, potwór.
Potwór, potwór!
Nie bądź niemądra, Brumko. Potwory nie istnieją.
Masz rację, maluszku. Ojej, to na pewno nie potwór, ale jest za ciemno, żeby sprawdzić.
Tom, włącz światła. Wtedy zobaczymy, co to jest.
Dzięki, maluszku. Zaraz dowiem się, Brumko. Nie ma się czego bać. To Lotka!
Cześć, Tom. Czy Brumka śpi? Może teraz pobawimy się w potwory. Wszystkie zwierzęta śpią.
My też! Jest noc! Przestraszyłaś Brumkę i mnie też.
Nie żartuj. Motory nie boją się niczego.
Każdy czasem się czegoś boi, Lotko. Nawet motory.
Przepraszam, Brumko. Nie chciałam cię przestraszyć.
Nie szkodzi, Lotko. Teraz pójdę spać. Dobranoc.
Dobranoc, Brumko. Dobranoc wszystkim.
W końcu wszyscy wrócili do spania i w stodole zrobiło się cicho.
Tom, Tom, ja nadal coś słyszę i nie wiem, co to jest.
<laughs> To tylko kombajnik. Strasznie chrapie.
Dobranoc, Tom.
Dobranoc, Brumko.
Następnego dnia Brumka i Lotka wymyśliły nową zabawę.
<laughs>
I nikt nie bawił się już w potwory. Nikt prócz owiec. Odtąd będzie to chyba ich ulubiona zabawa.